Słowa mądrości głosi sprawiedliwy. Czym zatem jest mądrość? Nie będziemy tu snuć refleksji, korzystając chociażby z analiz teologii moralnej o cnocie mądrości. Zdajemy sobie sprawę z tego, że mądrość, kiedy otworzymy księgi mądrościowe, to tam mamy do czynienia z uosobioną mądrością. To znaczy, że mądrość jest imieniem osoby. Jakiej osoby? Osoby Boga. Jest kolejne imię Boga w Trójcy Świętej jedynego. Tak jak otwieramy pierwszy list świętego Jana Apostoła i tam dowiadujemy się, że Bóg jest mądro, Bóg jest miłością. Kiedy czytamy Ewangelię świętego Jana i sam Jezus mówi swoje imiona: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Tak dzisiaj słyszymy, że kolejnym imieniem Boga jest mądrość. A więc skoro Bóg jest mądrością, popatrzcie, jak brzmi dzisiejszy psalm responsoryjny, słowa mądrości, czyli słowa Boga głosi sprawiedliwy. Zostaje jeszcze jedno słowo do przybliżenia sobie, tak żeby ono nie było na zewnątrz nas, ale wewnątrz, żeby było to nasze słowo. I właściwie rozumiemy, a któż to taki sprawiedliwy? I znów nie chodzi o traktaty z teologii moralnej. W języku Biblii sprawiedliwy to synonim świętości, świętego. Bóg jest sprawiedliwością, tak jak jest święty. A więc w jak może zabrzmieć to, co było już treścią naszej modlitwy wypowiadanej, inaczej, a raczej wyśpiewywanej do Boga? Słowa Boga głosi święty, czyli słowa mądrości głosi sprawiedliwy. I tak tylko i wyłącznie ku pokrzepieniu każdego z nas, naprawdę to nas dotyczy bezpośrednio.